Obrona wiary i pomoc potrzebującym to hasło już od 10 lat jest kodeksem postępowania Maltańskiej Służby Medycznej, której nyski oddział obchodził swój jubileusz w sobotę. Już od 10 lat są tam, gdzie są najbardziej potrzebni. Maltańska Służba Medyczna, bo o niej mowa, to fundacja, której działań mieszkańcom Nysy z pewnością nie trzeba przedstawiać. W ubiegłą sobotę nyscy Maltańczycy obchodzili jubileusz dziesięciolecia swojej działalności, a swoje obchody fundacja rozpoczęła od pozoracji na bastionie Świętej Jadwigi.
Jako że zajmujemy się w dużej części właśnie służbą medyczną, czyli zabezpieczamy różnego rodzaju imprezy, szkolimy z pierwszej pomocy, więc postanowiliśmy pokazać mieszkańcom Nysy, jak wyglądają działania ratownicze, między innymi nasze działania.
Między samochodami jest poszkodowana, która leży. Strażacy zabezpieczają w tym momencie miejsce wypadku, sprawdzają funkcje życiowe osób poszkodowanych.
Stworzyliśmy sytuację, w której zderzyły się dwa samochody i został potrącony pieszy. W samochodach znajdowało się czworo pasażerów, w tym jedno dziecko. Był to wypadek masowy. Potrzebne było wiele sił i środków, wiele zespołów ratownictwa medycznego. Na szczęście wszystko się udało, wszyscy przeżyli, wszyscy zostali odwiezieni do właściwych szpitali, wszystko skończyło się dobrze. Ratownicy, którzy brali udział w tej pozoracji, nie wiedzieli, co jest z poszkodowanym, którym się mieli zajmować. Tak więc to było połączenie ćwiczeń i pozoracji.
Po pozoracji przyszedł czas na pokrzepienie ducha. W kościele pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła odbyła się uroczysta msza święta, której udział wzięli przedstawiciele oddziału z Plauen z księdzem Heinzem Klausem Bahmannem na czele. Po mszy dokonany został akt uroczystego poświęcenia nowego wozu ratowniczego. Po uczestnicy jubileuszu skierowali się do Nyskiego Domu Kultury, gdzie odbyła się uroczysta gala. Podniosłym słowom i podziękowaniom nie było końca.
Przekazujemy pozdrowienia nie tylko naszego regionu, ale również z miejscowości Drezno. Od naszych wyższych władz również przekazujemy serdeczne pozdrowienia. Przekazujemy bardzo serdeczne życzenia, przede wszystkim obfitych łask Bożych.
Jak każdy jubileusz, nasz także jest czasem refleksji, planów na przyszłość, ale też i obaw o tą przyszłość. Dla nas bardzo ważna jest stabilizacja, aby nasza działalność mogła się rozwijać.
Dziękuję Wam za to, że realizujecie to wspaniałe powołanie, że realizujecie tę ideę, którą zapoczątkowała błogosławiona Maria Luiza Merket tutaj w Nysie.
Swoje występy mieli także przedstawiciele Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Nysie i zespół Mini Tango. Następnie nadszedł czas na coś dla ciała. Po uroczystej gali odbył się bankiet. Poprosiliśmy komendant Irenę Wolak o parę słów podsumowania.
Wyszło bardzo dobrze. Myślałam, że trochę więcej mieszkańców dzisiaj przyciągniemy, ale jest jeszcze kilka innych imprez w Nysie, między innymi zlot Nysek, na którym być nie mogłam, a miałam nadzieję ujrzeć nyskę karetkę, w której przed laty jeździłam. To mnie zaskoczyło to wyróżnienie od Sejmiku Wojewódzkiego, tego się zupełnie nie spodziewałam.
Do wielu życzeń, które padły podczas jubileuszu, przyłącza się także redakcja Regionalnej Telewizji Opolskie.